Minecraft, ale to wybieranie rzeczy. Trzy. Od jeden do trzy, dawaj.
Trójeczka.
Okej, teraz klata.
Dwójeczka.
Ulala, no.
Mm, jedyneczka. Nie, trójeczka.
Okej. Teraz buciki.
Dwójeczka.
Dobra, teraz broń.
Jedynka.
Ulala. Teraz y, item jak specjalny.
No. Trzy.
Okej. Liczba mobów.
Sto. Mam nadzieję, że będzie. I to będzie dwa.
Ogólnie pięćdziesiąt mobów, jak nie ma stu, pamiętaj.
No.
Jak już.
<laughs>
I z jakim mobem walczysz?
Z Wardenem chcę bardzo i to mam nadzieję, że będzie jeden.
Okej. No teraz idź już na arenę, czy przygotuję itemki. Twoje, e, twoja zbroja.
O, o, wiedziałem, że to to to.
No, była reakcja, nie? Widzowie, cichutko, cichutko.
Mm.
Proszę.
Jeszcze nie to. O, helna. Powiedziałem, że miecz dobry.
Było to, ale, ale, oj, no to też masz, ale... Było to, ale postanowiłem dać ci drewniany mieczyk, dlatego że żebyś miał jakiekolwiek szanse.
Nie, ja nie chcę. Masz. Gramy fair, gramy fair.
Dobra, no i jak?
A, a jakie jajko, jakie jajko, tylko powiedz mi.
Enderman.
A ile? Może, możesz mi dać jednak ten mieczyk? Na serio wybrałem pięćdziesiąt.
Masz. Dawaj, walcz. Dasz radę, dasz radę. Ogólnie z tym barrier blokiem byś wygrał, ale dobra, niech ci będzie. <laughs> Bo Endermany biją na dwie kratki, nie? Znaczy może Endermany są na trzy kratki, a ty byś się scho- schował. Dawaj, walcz z nimi, no nie poddawaj się. Ej, ej, ej.
<laughs> Półtora serca. Odejdź, odejdź. Nie.
Dziękuję <laughs> bardzo za uwagę.
Eee.
Trzymajcie się, widzowie.